Kolejna <clears throat> na dzień dzisiejszy opadówka. Popatrzcie przez okno niestety, bo mam lekcję. Popatrzcie, jaka smuga opadowa. Komórka nad nami oraz opady deszczu. To jest już druga w ciągu trzech dni. Nie, to jest już szósta w ciągu trzech dni opadówka nad nami. Tam wybucha cebek, ale raczej nie wybuchnie, bo dzisiaj jest mało energii potencjalnej. Zdziwiło mnie to, co wywalił G F S w nocnej aktualizacji, dlatego też przeanalizuję dzisiaj e, inne modele synoptyczne. Zobaczymy, co wywala. Raz wywala zimno, raz wywala ciepło i być może burze, być może nie będzie burz. Szlag wie, poczekamy, zobaczymy. Do majówki jeszcze jest spory zapas czasu, mamy dopiero dwudziestego drugiego kwietnia. Do majówki jeszcze mamy ponad tydzień, więc tak naprawdę może się wszystko stać w prognozach. Zapraszam na kanał również Nakielski Łowca Burz Kamil Maison, na kanał kolejowy Kamil. Subskrybujcie, lajkujcie, nabijajcie wyświetlenia i do zobaczenia wkrótce.